Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Epoka Lodowcowa dwa. Dobra, jadym z tym koksem, moi drodzy. Z tego co pamiętam, ten poziom nie był najdłuższy na świecie, także mam nadzieję, że jakoś ogarniemy to i damy razem radę pokonać zło. Ale powiem tak, współczuję wszystkim osobom, e, które miały styczność z tym poziomem <laughs> i miały coś właśnie w rodzaju takiego obrzydzenia, odruchów wymiotnych czy coś tego rodzaju. No ja jestem idealnie po świętach, e, idealnie po pysznym jedzonku babci, mamy i w ogóle, także jej, super, mniam. E, I pamiętam, że ten poziom kiedyś mnie aż tak nie brzydził, ale niektóre jego fragmenty były po prostu... E, zaraz pokażę wam mniej więcej o co chodzi. E, na przykład teraz wydaje mi się, że jestem bardziej wrażliwa na takie obrzydlistwa. Nie powiem, tutaj jeszcze git. Tutaj jest git, ale jak na przykład mam jakąś grę, gdzie trzeba komuś odciąć rękę, to mnie po prostu zbiera na mdłości, więc e, wiecie już, z kim macie do czynienia. <laughs> Um, ale z tego co pamiętam, to nie było długie. Nie może być tak źle. Damy jakoś radę. Mm, dobra, będziemy teraz biegli na samą górę. Dokładnie. I zobaczymy, e, co nas tam czeka. Mm, hop. Matko, on się tego... No i właśnie takie coś mnie brzydzi, że ja już sobie zauważyłam, że on się chwycił tego z- zębami. No i znowu. I na przykład mnie to brzydzi, bo ja sobie wyobrażam siebie, która... O, nie, nie mogę, nie mogę. Uff. Masakra. Po prostu nie. To jest takie uczucie po prostu jak macie mm, taki odlew szczęki u ortodontki. Po prostu, o, wiecie o jakiej piance mówię. <laughs> No. Dobra, nie będę was obrzydzała już. Przejdźmy to szybko. Ej, dobra, mam, mam spoko życie, mam spoko życie, super, super. Eee, I teraz na górę. O matko, tak! To było okropne miejsce, nienawidziłam tego miejsca. Uważam... Uuu, premia! Uważam, o matko, <laughs> wyobrażacie sobie, o matko, że ktoś, nawet nie patrzyłam, zamknęłam oczy, że ktoś wam chodzi po tym, o matko! Czuję się, jakby on chodził mi po moim ciele, wewnątrz mojego ciała. Ja się nie biję z nimi. No super. Nie chciałam się bić, no i mam, spadłam na buzię. Ej, moje życie, ale moje życie tu jest.
Jej, życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Yeah! Wczoraj biały, biały welon. Yo, yo. <laughs> E, dobra, cyk. No nie, nie, nie. Spadamy stąd. Wow. Kolego, kolego. No. Wow, wow, wow. Ej, to już. Jej, I'm still here. E, wow. Do widzenia, do widzenia. trzynaście H P, czternaście. Mogło być gorzej. Hop. Dawaj mi to. No. Ale bym zjadła takiego owocka. Jesteśmy w odbycie, super. Mniam. Życie jest piękne. Cyk. Pyk. Dobra. W sumie nie wiem, czy ja chcę pytać, dlaczego on ma oczy przy odbycie. Po prostu, o. Ja udaję chyba, że tego nie widzę, po prostu, wiecie. Niet. Po prostu niet. Ja zrobię to, co do mnie należy i nie będę wnikać. To jest chyba bardzo bezpieczne podejście. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ej, dobra, ro- zegar robi tik-tak. No kurde, zamknął. Zamknął! Jest, udało mi się. Nie wiem, czy ja chcę na to patrzeć, jak my wychodzimy z ta... Dobra, patrzę. O matko. Muszę ochłonąć. Mhm. Czyli my nie byliśmy w odbycie? Jasne. <laughs> Albo byliśmy. I właśnie wydostaliśmy się do przodu. Dobra, jesteśmy na bagnie. Nawet nie wiecie, jaka ja byłam radująca się, kiedy nagle odnalazłam tę lokację. Odblokowałam, bo... O matko. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile to szczęścia było. Jak mieć możliwość po kilku latach odblokowania nowej lokacji, o której się nawet nie wiedziało. No, kurczę. Dobre uczucie, dobre. Dobra, e, no i tak. Kamienie. Muszę mieć broń. Czy ja chcę bić biedną salamandrę? O! Mam ją na hita, cudownie. Motylki.
Przynajmniej nie są jak w Madagaskarze i nie mówią
Przynieś nam kwiaty.
<laughs> Albo pokaż nam kwiaty to było. Dzień dobry. Uuu, ale tu ładnie. I ja nie żartuję akurat. Tak, wiem, zrobiłam koło, yy, ale o to mi chodziło. Teraz tak. Wykorzystaj gejzery, aby dotrzeć jeszcze wyżej. Aha, dobra, to pamiętam to. Zatkaj dziury gejzerów, aby zwiększyć ciśnienie i wybić się wyżej. Okej. A bo to tak jakoś wyglądało faktycznie. I tu będzie cyk, dokładnie. Mhm. Uuu. No nie, najgorzej. Dobra, poczekam, będę grzeczna. Będę... Uuu. O nie, robaki, ja! Szczury! Jeszcze inaczej, matko. Shrek! Mhm. Aha, i też tutaj, okej. Nie tu, matko. <laughs> To nie ten gejzer! <laughs> Jeszcze wyżej. Ale czy ja chcę tam iść? To jest pytanie. Czekajcie, ja bym zrobiła jeszcze taką fajną... Ee, no, fajny explore. Mhm. No właśnie. A, i tak się złapałam, więc fajnie. I nie ma tu szczurów. Duży orzech do zgryzienia. Tyle? Czy ja mogę na tę gałąź? Nie. Chyba aż tak to nie działa. Matko, żaba, zostaw mnie. Charakter twój się liczy. Może spróbuj odpowiedzialny być, bo tak na łatwiznę ciągle iść. To katastrofa, więc uwierz mi, gdy znów będę z sobą. Muszę obejrzeć Księżniczkę i żabę, to jest plan. No, świetna animacja. Świetna. To zrobię właśnie tak. Będę starać się w każdy dzień co dnia, by poznać szczęścia w pełni smak. Nie da się jedynie brać. Gdzie ja jestem? Ja chyba muszę wzbić się wyżej.
Uuu. Wiedziałam, że coś mnie zaatakuje, ale nie widziałam tej małpy. E, małpa, słuchaj. To nie wszystko? Rafiki, ogarnij się. Rafiki, ogarnij się. I oddawaj mi życie. Dobra, tę małpę też trzeba potraktować niemiło. Bo małpy przesadzają. Oj! Nie ten przycisk. Cudownie. Dobra. Ijo, ijo. I tu będą szczury pewnie. Tak. Shrek! Nie? To nie wszystko? Dobra, teraz tak. Okej, tu jest kamulec. Cudownie, ale... I need to find... Uh, gejzer. Spadamy, spadamy. Wow! Dobra, cudownie, cudownie. Na szczęście istnieją podpowiadajki. Cyk. I teraz co? Na samą górę, tak? No to dawać mi to przejście. Aha, bo to tu. To tutaj! I jak się ładnie złapał. Aha, znowu szczury. Siema! No super. I tyle ominęłam. Pa żaba, pa, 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 siema wam. No zostaw mnie, chcę przejść. Jakie miała czerwone oczy, skubana. Niebezpieczna. Dzika żaba.
A ty kim jesteś? Co tu robisz? Wybacz brak manier, ale ostatnio dzieją się tu dziwne rzeczy. Jaja w gniazdach są pomieszane, więc skoro już tu jesteś, możesz pomóc posprzątać. Włóż jajka do właściwych gniazd, a tylko wtedy pomogę ci odejść. Uważaj na inne ptasie mamy. Jeśli zobaczą cię z ich jajkami, mogą być nieprzewidywalne.
Super. Użeranie się z matkami. To jest to, co zawsze chciałam robić. Yeah! Dobra. Git. Łatwo poszło. Hop. Aha. Wezmę sobie.
Dobra, potem to pozbieram. Dobra, aha, to jest tam, cudownie. Hej, żuczek, bądź miły. Dobra, okej, okej. Dzięki, dzięki. Ej, idealnie na Wielkanoc, to znaczy... Mm, jak to mogę powiedzieć? Mamy już po Wielkanocy, jak wy to oglądacie, ale kiedy ja to nagrywam, mamy ostatni dzień Wielkanocy, także dobrze jest. Nie o to mi chodziło, nie chciałam rzucać tego jaja. Okej, to jest tam. W sensie, czy coś się stanie? Nie, super. No, nie chciałam tego. Nie wiedziałam, że rzucę tym jajkiem. Ajajaj. Ale dobrze jest, czekajcie. Okej, tu jest mamita jedna. Przecież jak mamita mnie zobaczy, to będzie źle. Czyli i tak muszę tam pójść, o nie. Spadaj! Koleżanko, koleżanko. Siup. Mhm. O, ja mam jeszcze drugi, dobra, dobra. Elegancko, dobra. No i teraz tak. Ee, ja cię lubię eksplorować w tej grze. Dawno mi to tyle radości nie sprawiało jak tutaj. Nie wiem czemu. Może dlatego, że ja w tej grze nigdy tego nie robiłam. Może tak być. Oj, może. Ej, dobra. Ale <laughs> zaczynam chodzić jak pokraka. No! To jest skała nienawiści chyba. Okej. Uuu. O, gejzer. Nie, nie mogę się napić, dobra. Hihi. Cześć, mamo ptak. Dobra. Mniej więcej mini explore zrobiony. No nie, nie o to mi chodziło. Nie o to. O nie. O nie. Ale mogę się bić. Dobra. Muszę obadać mamuśki. Dobra. Dzień dobry, mamo ptak. O. Uważaj na pióra na ziemi. Okej, no logiczne. Są nimi oznaczone terytoria ptasich matek. Unikaj ich, kiedy niesiesz jaja do ich gniazda. Inaczej wezmą cię za złodzieja jaj. No i żaba czekała, żeby mnie zaatakować. A to gadzina. Te to duszy nie mają.
O! No. Ej, dobra, to jest jakieś podejrzane bagno. Shrek miał lepsze. Zostawcie mnie. Ja już wiem, co zrobić mam. <laughs> Hehe, pudło. Chodź, chodź, weźmiemy te... Ja ciągle się mylę, ja chyba mówię ciągle orzechy, a to są żołędzie. Dobra, i teraz tak. Ja nie mogę. Dzisiaj nie idzie mi gra na padzie, wiecie? To znaczy, wiecie, widzicie to. <laughs> Ej, dobra, ja ich już... Ja zaczynam was już nie lubić. Tak po prostu. Ja wam urządzę dawno temu w trawie. <laughs> Dobra. Mm. Jeszcze jeden płatek dla mnie i będziemy z tym dalej jechać. O! Ktoś mi powie, jak? Jak ja mam tam wskoczyć? Aha, nie, bo tam jest to gniazdo. Nie o to mi chodziło. Okej, widzę. Czym on rzucił to jajko? Aha, jak dam pad w dół. O, dobra. No to nieźle. Hej, jajko. Chyba mnie nie widziała. Aha. Super. <laughs> Yeah. Dzień dobry. Zastałem Krzyśka? <laughs> Nie, zostaw mnie. Ty gadzino. Jej, mamity są przeszczęśliwe. Madgi. <laughs> Karyny.
A, odniosłeś jajka do gniazd. Zgodnie z obietnicą teraz mogę ci pomóc.
Pomogłeś Karynie! Level up! <laughs> Dobra, jadę z tym dalej. Takie Karyny to z nich nie były. W sumie. To była taka gra.
Geronimo! Przez tę całą odwilż jest masa błota, fajnego błotka do zabawy. Błoto jest fajne. Chodźcie, chłopaki, zabawmy się! Te, futrzak, chcesz się bawić? To przyjdź pogadać.
Chcę się bawić. Chcę pogadać. A gdzie ja jestem? <gasps> O, ale fajnie. Ja cię, ale będą premie. Dobra, gadamy. Robimy to.
Musisz najpierw zdać test. Zobacz, czy dasz radę postępować według wzoru.
Dobra.
Osobiście myślę, że żaden futrzak nie jest na tyle sprytny, żeby nas przechytrzyć.
A, przekonałybyście się, przekonałybyście się. Raz, dwa, trzy. Raz. To jak ta, pięć, nie pięciolinia, ale robię sobie ostatnio ćwiczenia na dźwięki. C, D, E, F, niech będzie. D, E, F, D, E. D, E, F, D, E. D, E, F, D, E, D. Okej. Szacuneczek. D, E, F, D, E, D, E. Aha, dobra. Biedne C. Good job. D, E, F, D, E, D, E, F. Dobra.
I tylko ten, nie? O matko, ominęłam F. Ale ze mnie... Dobra. Ja nie chcę. Czy to jest w ogóle możliwe? Nie zdążę. Jest! Udało się, udało się, udało się!
Oho, musisz być bystrzejszy niż wyglądasz. Chodź tu, możesz jechać na grzbiecie, jeśli chcesz.
Matko, już myślałam. Myślałam, że są parówami. <laughs> Ale ich obraziłam. <laughs> Myślałam, że są parówami. No w sumie trochę po kształcie są. Nie wiem, co się stanie, jak ja wpadnę do tego błota i nie wiem, czy chcę wiedzieć. Hej! Uuu. O, cześć! Helpnie mi ktoś? A nie, muszę chyba tam poczekać. Słuchaj, parówo. Ale ma ładny ogonek. Dzięki, parówo. <laughs> Dobra, nie wolno tak mówić, przepraszam. Nie powtarzajcie tak. Mówię do tych młodszych widzów, bo zdaję sobie sprawę, że ci starsi, jeżeli to oglądają, a są tacy, z tego co mi wiadomo, no to wiedzą, wiedzą co i jak, ale my się tylko tutaj tak wygłupiamy. Proszę tak nie nazywać kolegów. <laughs> Bo będę mieć nieczyste sumienie, że was tego uczę. A ty co?
O, czy możesz kazać temu sztywniakowi sko...
Co?
Prędzej wymrzemy, zanim on się zdecyduje.
Czy ty, dziewczyno, chcesz, żeby ktoś skoczył? A z jakiego to powodu? Mogę wiedzieć?
Czerwoni!
Dobra, nie będziesz mi let's playa przedłużył. Dobra. Także tego, fajnie było, fajnie, fajnie. No nie.
Cześć, koleżanko! Hehe. Frajerka! O tak. Życie się przyda i to bardzo. Nie mogę przejść przez ten piękny wodospad czekolady? Serio? Hop, hop. Ale pięknie zbieram. Mm. No. Dobra, e, i wracamy do głównego let's playa. Już, już, idę, idę, idę. Siema! Łop. O nie, ptaki dodo. Ej, a nie, a ty, ciebie tu nie ma? Jesteś właśnie. No dobra, no to leć tam. A ja sobie tutaj poczekam na ciebie. I na twojego głupkowatego kolegę. Myślałam, że ptak Dodo do mnie idzie. No nie. Daj mi spokój. Czekam jeszcze na szczury przy okazji. Cześć. Dobra. Mine, mine. O nie. Ja od nich idę, ja nie szukam tutaj żadnych bujek. Ja jestem e, prawdziwy obywatel, a nie. Wow. Wow, szczury, szczury. Do widzenia, do widzenia. A tu co jest? Uuu, ja chcę tutaj. E, pewnie. Więcej salamander. Wypuśćcie mnie. <laughs> O matko. O nie. Przypo- A może ja tego pająka nie potrafiłam przejść? Tak czy siak był straszny, to na pewno i ten level też mi zajął bardzo dużo czasu. To na następny odcinek, moi drodzy. Na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia, no i cześć!